Każdy ma plan, dopóki nie dostanie gonga na twarz. Wczorajsze zwycięstwo Dinga całkowicie odmieniło losy tego spotkania i wszystko, co Gukesh przygotował, no teraz może wyrzucić do kosza. Musi całkowicie nowe podejście wymyślać. I dzisiaj Ding grał białymi. Zobaczcie, co tutaj Ding wykombinował. Poszło E cztery, E pięć i jesteśmy ostro przyzwyczajeni, że w meczu o Mistrzostwo Świata, no to co chwilę widzimy partię hiszpańską, to milion razy wi- widzieliśmy, albo też obronę rosyjską. Natomiast tutaj Ding zdecydował się na goniec C cztery. Czarny odpowiedział goniec C pięć, więc mamy klasyczną partię włoską, w której to Ding ustawia się w najbardziej naturalny sposób. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent szachistów zaczynało grać w szachy, ucząc się właśnie tego ustawienia i tak jak widzicie, to ustawienie jest stosowane przez totalnych amatorów, ale też przez totalnych koksów w meczu o Mistrzostwo Świata. Czarny odpowiedział ruchem A sześć, to się przydaje, żeby tego gońca chować. Biały zagrał A cztery, żeby zająć przewagę w przestrzeni na skrzydle hetmańskim. D sześć, roszada H sześć, H sześć oczywiście, żeby nie było związania wkurzającego. No ale gdzieś tego gońca biały musi wyprowadzić, więc goniec poszedł na E trzy. Po czym Gukesh właściwie odmałpował, grając goniec E sześć. Więc na czym polega ten gambit Dinga? Gambit Dinga, Dinga teraz polega na tym, że Chińczyk nie musi nic udowadniać. Zobaczcie, że Chińczyk do samego końca tego meczu może sobie ustawić najbardziej suche pozycje, jak tylko się da. Dlaczego? No bo to Gukesh musi gonić wynik, to Gukesh musi ryzykować, to Gukesh musi poddymiać, żeby mieć w ogóle jakiekolwiek szanse, żeby jeszcze w tym meczu wrócić do akcji. I z tego powodu Ding teraz będzie grał po złośliwości, będzie ustawiał pozycję na jakąś mikroskopijną przewagę, a może nawet na totalną równowagę, tak żeby sprowokować Gukesha. Coś, co świetnie zrobił Karjakin w meczu o Mistrzostwo Świata z Carlsenem. Właśnie sprowokował, Carlsen przegiął pałę i przegrał partię. No i było ryzyko, że Carlsen ten mecz przegra. W partii nastąpiło A pięć. Tak jak widzicie, komputerek nie jest fanem tego pomysłu, aczkolwiek logika jest tutaj jasna, czyli biały zajmuje przewagę w przestrzeni. Teraz piony czarnego na hetmańskim stają się zdecydowanie mniej mobilne, co oczywiście utrudnia konstruowanie planu gry Gukeshowi. W partii bicie na C cztery, pion zbił na C cztery, no i teraz nastąpiła roszada. Może to wyglądać absurdalnie, tego rodzaju struktura pionowa, Ale faktem jest, że te piony wcale nie są słabe. Ja wiem, zdublowane, izolowane piony zazwyczaj z automatu e, nam mózg krzyczy słabość. Ale słabość jest słabością tylko i wyłącznie wtedy, kiedy można ją jakoś wykorzystać. A tutaj nie ma jak tych pionów atakować. Mało tego, to biały może wykorzystać te piony, na przykład grając hetman E jeden, skoczek H cztery, skoczek F pięć z dalszym atakiem po linii F. Więc trzeba powiedzieć, że Ding w tej prostocie znalazł naprawdę bardzo dużo jadu. Tutaj pozycja czarnego jest bardziej nieprzyjemna niż mogłoby się wydawać. Goniec B cztery w sumie wygląda dosyć groźnie, co nie? Żeby zaatakować piona A pięć, zaatakować skoczka na C trzy, więc pośrednio zaatakować skoczka na E cztery, ale tutaj biały miałby posunięcie skoczek D pięć. I teraz, jeżeli nastąpi bicie, to w ogóle ogromną, ogromną, ogromną inicjatywę daje posunięcie skoczek H cztery. Dlaczego? Bo jeżeli pójdzie bicie, no to bicie i po biciu bicie na C sześć i jeszcze ten goniec wisi, więc pozycja czarnego jest po prostu do poddania. Ostatnio widzowie krzyczeli, że wolą z termometrem, ale część widzów krzyczała, że wolą bez termometru, więc tak przyznam szczerze, sam się nie mogę zdecydować, jak to z tym termometrem podziałać w tych analizach. No dobra, więc goniec B cztery, skoczek D pięć, goniec bije A pięć nie będzie mocne, skoczek bije E cztery jest ciekawym podejściem, ale teraz hetman D trzy, jak skoczek się wycofa, to hetman B trzy. I kluczowe jest to, że król jest w centrum, a tutaj czarnemu wszystko nagle zaczyna podwisać. Więc właśnie o to chodzi. To jest ten gambit Dinga. On nie będzie ryzykował, ale będzie wybierał sobie debiuty, gdzie a sprawdzę sobie. Jak Gukesh nie wpadnie, dobra, będzie remis, mi to pasuje, ale jak Gukesh postanowi sprawdzić, yy, sprawdzić, yy, wziąć materiał, no to wtedy Ding może uzyskać naprawdę wyśmienitą inicjatywę, tak jak to w tym wariancie, który przed chwilą widzieliście. No i tutaj Gukesh właśnie postanowił nie ryzykować, na spokojnie zrobił sobie roszadę, yy, po czym nastąpiło wybicie na C pięć. Pojawia się pytanie, czy można nie wybijać na C pięć. Czy można na przykład zagrać hetman D trzy z planem zabezpieczenia tego piona, z planem wrzucenia tego skoczka na D pięć. Czy można w ten sposób do tematu podejść? Można. Czy to prowadzi do jakiejś super przewagi? E, oczywiście, że nie. E, przykładowo, no jakieś bicie na E trzy, hetman D siedem, no okej, ten skoczek wejdzie na D pięć, ale to nawet wymiana, odejście e, i zaraz to centrum białego będzie podważane.
Taka przewaga w przestrzeni, którą zapewniają piony A pięć oraz D pięć, jest ogółem bardzo fajnym atutem, ale w sytuacji, kiedy jest dużo figur na desce. No bo jak ja mam więcej przestrzeni, jestem wyżej ustawiony, a jest dużo figur na desce, to ja mam gdzie manewrować. No a te figury przeciwnika e, się po prostu duszą, e, ta współpraca e, jest mocno utrudniona. No ale teraz jak trzy lekkie figury już czarny wymienił, został tylko ten skoczek, to figury czarnego na ograniczonej przestrzeni na luzie są w stanie się pomieścić. Więc w partii Ding wybił i mamy tutaj no, właściwie totalną symetrię z pewną subtelną różnicą. Mianowicie piona C cztery łatwo jest zabezpieczyć, a piona C pięć trochę ciężej. No bo jak czarny będzie chciał zagrać B sześć, no to okazuje się, że ten pion A pięć zapewnia świetną przewagę. No bo wtedy bicie, otwarcie linii A, no i nagle pojawiają się srogie problemy z tym pionem A sześć. Więc tak jak widzicie, końcówka naprawdę z dużą, dużą porcją jadu. I o to właśnie chodzi. Ding ma punkt przewagi w tym meczu, on nie musi świrować, on może sobie testować i niech się Gukesh tutaj męczy. W partii wieża A D osiem i tutaj można oczywiście powymieniać, tak? Ale Ding decyduje się na wieża C jeden. Wygląda idiotycznie, co nie? No bo tutaj linia D otwarta, no i biały tak po prostu tą linię D przeciwnikowi grzecznie oddaje. Ale w praktyce okazuje się, że tutaj po prostu czarny nie ma gdzie wejść. Pole D cztery zajęte, D trzy, D dwa, D jeden tak samo, więc co z tego, że czarny ma tutaj kontrolę, jeżeli ta wieża nic nie jest w stanie zrobić. A biały za to będzie się chciał przestawić tak, żeby tego piona C pięć poatakować. W partii dalsza aktywizacja, no to skoczek odszedł i ten skoczek na E jeden wydaje się być beznadziejnie ustawiony, ale on wcale nie stoi źle, bo on kiedyś będzie chciał wejść na D trzy. No właśnie, żeby atakować piona C pięć. W partii wieża D sześć poszło król F jeden, no chciałoby się skoczek D trzy zagrać od razu, prawda? No bo teraz jakiś skoczek D siedem, skoczek A cztery, jeżeli czarny musiałby się tutaj wycofywać do defensywy, no to jest bajka, tak? Zaraz biały się tutaj zdwaja po linii D, no i ma naprawdę wybitną inicjatywę, no tylko wtedy jest skoczek bije B trzy, nie? No i tutaj po odbiciu ten pionek nie wyrabia w defensywie, stąd najpierw podejście królem. No to czarny zagrał G sześć, delikatna poprawka, w partii wieża D jeden, wieża F D osiem, no i Ding poprawia pozycję, zabezpiecza tego piona E cztery.
Gukesh stoi w miejscu, no ustawił się solidnie, e, faktycznie ciężko tutaj czarnego jakoś zaatakować. I co ja bym tutaj widział dalej? Chciałoby się zagrać wieża D dwa z planem wieża D jeden, żeby tutaj walczyć o tę linię D. No problem jest taki, że zawsze pion A pięć będzie podwisał. Drugi pro- problem jest taki, że trzeba tutaj zawsze uważać na taktyki w stylu skoczek bije B trzy albo skoczek bije F trzy. Jednak ta wieża jest niebroniona, ale można by w ten sposób podejść do tematu. Natomiast Ding na spokojnie tutaj króla sobie poprawił i być może biały chciałby dalej grać jakieś G cztery, H cztery, ale Gukesh bardzo precyzyjnie zresztą zagrał tutaj H pięć, żeby do tego po prostu nie dopuszczać. I co tutaj można zrobić dalej? W sumie H cztery wygląda bardzo rozsądnie. Tak po złośliwości czysto, no bo czarny też mógłby chcieć się tutaj aktywizować, więc żeby mu po prostu przeszkodzić. W partii poszło skoczek E dwa. I teraz przykładowo jakieś tam manewry skoczkiem z aktywizacją, no to ja bym widział skoczek A cztery z presją na C pięć, to już wygląda dobrze. No i teraz jeżeli czarny skoczek E siedem, no to znowu, no chciałoby się zagrać to skoczek D trzy, tylko nie można, bo teraz skoczek bije C dwa za to. No chciałoby się też zbić pionka, no ale wtedy skoczek bije C dwa i powieża bije tutaj, pionek bije tutaj z atakiem na skoczka, no można wtrącić, żeby jeszcze popsuć strukturę pionową i teraz zbić, no ale ogółem jest to totalna równina. Ale zauważcie, jak chore tutaj warianciki musiał Gukesh doliczać, żeby mm, faktycznie ustalić, jak tego piona bronić. Więc wchodzi w grę wieża D dwa. Tak mi się wydaje, że w tej pozycji wchodzi w grę wieża D dwa z planem wieża D jeden i może jakieś przyszykowanie kiedyś w dalekiej perspektywie posunięcia C trzy, bądź też przygotowanie posunięcia skoczek D trzy. Tego typu plan ja bym tutaj widział. Natomiast Ding zagrał skoczek E dwa, no i tutaj panowie powtórzyli ruchy i partia po dwudziestu trzech posunięciach zakończyła się remisem. Czy tutaj Ding zrobił dobrze? Z szachowego punktu widzenia według mnie nie. Ta pozycja, tak jak pokazałem, miała potencjał, żeby tam przeciwnika realnie testować, ale być może Ding ma po prostu taką strategię meczową, że chce pokazać Gukeshowi, że on nawet nie będzie tutaj próbował, nie będzie absolutnie ani troszeczkę ryzykował. Ty, panie Gukesh, tutaj pokaż, jak chcesz wygrywać, bo ja nie chcę wygrywać, ja chcę po prostu remisować i chcę zostać, utrzymać tytuł mistrza świata.
Więc trzeba powiedzieć, że bardzo ciekawe podejście, taki właśnie gambit Dinga. No i teraz Gukesh musi się naprawdę ostro spiąć. Wiadomo, tych partii zostało aż dwanaście, więc w dwanaście partii naprawdę dużo może się wydarzyć. Ale to też jest ta specyfika meczu. Tutaj gra dwóch zawodników. Nie ma tak, że przegrasz, dostaniesz kogoś innego, kogoś słabszego. W kolejnej partii grasz z tym samym gościem. Więc być może ta strategia meczowa Dinga jest właśnie taka, żeby prowokować, prowokować, prowokować i jak Gukesh w którymś momencie straci cierpliwość, podpali się, no to wtedy wyłapie kolejnego gonga, a wtedy już najprawdopodobniej będzie po meczu. Zobaczymy, jak będzie. W każdym razie jutro o dziesiątej zapraszam na kolejny stream na żywo, komentarz z meczu o Mistrzostwo Świata. I pamiętajcie, że z, przy okazji meczu o Mistrzostwo Świata, Black Friday, Cyber Monday, święta, wszystko jest promka na premium na Chess kropka comie. Link macie w podwieszonym komentarzu dla osób, które wezmą sobie darmowy tydzień premium i to członkostwo kupią. Jest pięćdziesiąt procent zniżki, także wychodzi, że diament jak się kupi na rok kosztuje dwadzieścia złotych około miesięcznie, także naprawdę giga taniocha.